W Zespole Szkół Ogólnokształcących w Bulkowie odbyła się trzecia już edycja Targów Pracy i Edukacji, której organizatorem był Urząd Gminy w Bulkowie. Targi zorganizowane zostały w ramach realizowanego przez Gminę Bulkowo projektu współfinansowanego przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego Aktywna Integracja w Gminie Bulkowo. Uroczystego otwarcia targów dokonał wójt gminy Bulkowo Gabriel Graczyk, a honorowy patronat nad imprezą objął obecny na targach starosta płocki Michał Bożko. Targi zostały skierowane do uczniów gimnazjów i liceów. Jednak wójt gminy Bulkowo nie zapomina także o maluchach.
Na początku tego roku, dokładnie w styczniu, otrzymaliśmy i podpisaliśmy umowę na modernizację oddziałów przedszkolnych zlokalizowanych przy szkołach podstawowych na terenie gminy Bulkowo. Jest to kwota prawie pół miliona złotych, dokładnie czterysta dziewięćdziesiąt cztery tysiące czterysta sześćdziesiąt trzy złote. Co nas bardzo cieszy, w stu procentach pochodzi z Europejskiego Funduszu Społecznego, z programu operacyjnego Kapitał Ludzki, z poddziałania dziewięć jeden jeden. Także nasza partycypacja w kosztach jest tu żadna i to jest dla naszego budżetu ważne. A skorzysta na tym siedem oddziałów przedszkolnych, które są zlokalizowane w naszych czterech szkołach podstawowych. Projekt będzie re-, realizowany, można powiedzieć, w trzech etapach, czyli organizacja placów zabaw, dostosowanie pomieszczeń i wyposażenie tych pomieszczeń. Bardzo się cieszę z tego projektu, gdyż znacznie wzrośnie tutaj komfort przebywania przedszkolaków i ich bezpieczeństwo. A dodatkową radość sprawia mi to, że będą to pomieszczenia przystosowane też dla dzieci w wieku trzy cztery lata, a na tym nam również bardzo zależy. Także radość gminie Bulkowo z tego faktu jest ogromna. Pragnę jeszcze dodać, że już lada chwila, bo na początku maja miejsce, w którym stoimy, będzie placem budowy.
W tym miejscu za prawie dwieście tysięcy złotych zostanie wybudowany łącznik, dzięki któremu znacznie łatwiej uczniowie przejdą z jednego do drugiego budynku szkoły. Zadowolenia nie kryła także dyrektor placówki, która już od kilku lat czekała na realizację planów związanych z budową placu zabaw, modernizacji łazienek i sprzętu dla najmłodszych.
W tym roku mamy czterdzieści sześć dzieciaków w tych trzech oddziałach. No, na nowy rok szkolny ta liczba wydaje się być mniejsza, także planujemy, że te oddziały przedszkolne będą dwa, ale może to i dobrze, bo to jakby troszeczkę nam zwolni pomieszczenia dla tych dzieci młodszych, trzy-czteroletnich, które w perspektywie także mają być objęte opieką, opieką przedszkolną.
Natomiast celem samych targów pracy i edukacji było zaprezentowanie różnego rodzaju wsparcia związanego z budową własnej kariery zawodowej, drogi edukacyjnej oraz poszerzenia informacji potrzebnych do kształtowania ścieżki rozwoju zawodowego na lokalnym rynku pracy.
Jesteśmy niezmiernie Zadowoleni i staramy się poprzez te targi dotrzeć przede wszystkim do uczniów, ale też do osób dorosłych. Zawsze byliśmy nastawieni na organizację targów edukacji. W tym roku postawiliśmy na targi pracy. Stąd zaprosiliśmy Agencję Pracy Tymczasowe, z którymi bardzo nam się fajnie układa współpraca. Zaprosiliśmy urzędy, ale również po raz pierwszy przedsiębiorców z województwa mazowieckiego. Witamy również oczywiście serdecznie naszych lokalnych przedsiębiorców. Oprócz ofert pracy i ofert szkół staramy się również poprzez tego typu działania środowiskowe promować naszą gminę. Więc oczywiście zapraszamy przedsiębiorców, którzy przyjadą do nas z ofertami pracy dla naszych bezrobotnych mieszkańców, ale też zapraszamy serdecznie inwestorów, którzy byliby zainteresowani naszym, nasz, na, na, naszą gminą. I serdecznie zapraszam na przyszły rok.
Inicjatywa ta skierowana została do osób bezrobotnych, poszukujących pracy, studentów oraz uczniów szkół średnich i gimnazjalnych. Wszyscy zainteresowani mieli możliwość zapoznania się z ofertami edukacyjnymi placówek oświatowych oraz z ofertami pracy instytucji rynku pracy.
Wiedza, umiejętności, zdolności są chyba podstawowym atutem każdego narodu i inwestowanie w naukę, wykształcenie będzie decydowało o rozwoju każdego państwa, w tym Polski. Dlatego też te inicjatywy związane właśnie z podnoszeniem edukacyjnym społeczeństwa, szczególnie ludzi młodych, daje nam ten pożytek, że ci młodzi ludzie potrafią lepiej orientować się w rzeczywistości bardzo skomplikowanej, bardzo trudnej i lepiej, trafniej będą mogli znaleźć właściwe miejsce zgodne z ich oczekiwaniami, ze zdolnościami, z umiejętnościami.
W trakcie targów pracownicy Powiatowego Urzędu Pracy w Płocku świadczyli usługi doradcze oraz informowali o metodach poszukiwania pracy, poruszania się po tym rynku, po lokalnych miejscach, możliwościach zdobycia umiejętności i kwalifikacji, formach udzielanego wsparcia oraz o realizowanych projektach współfinansowanych przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.